Jesteśmy na naszym flagowym wydarzeniu firmy IBM. Jest to THINK 2022, konferencja poświęcona najnowszym technologiom i trendom w branży IT. Obszarów jest absolutnie dużo, ale myślę, że kluczowe, o których my rozmawiamy tu na naszej konferencji, są dwa. Może trzy, ale o security nie będę mówił. Mówimy o AI, czyli sztucznej inteligencji, oraz automatyzacji. Teraz z czego to wynika? Wynika to z tego, że największym zasobem przedsiębiorstw są zasoby kadrowe. Te zasoby kadrowe wymagają, żeby przedsiębiorstwa dały im możliwość rozwoju. I teraz ta możliwość rozwoju oczywiście jest bardzo ważna dla każdego, bo nikt nie chce stać w miejscu, nie chce robić rzeczy powtarzalnych. Teraz te powtarzalne rzeczy można zastąpić robotami, które będą powtarzalne rzeczy wykonywały, czego nie chcą robić pracownicy, pracownicy chcą się dalej rozwijać. Tą pracę taką powtarzalną mogą przejąć roboty, a z kolei pracownicy mogą robić rzeczy o wiele bardziej zaawansowane, co tak naprawdę spowoduje, że pracownik będzie bardziej spełniony w pracy i będzie spełniony w tym, co robi, a jednocześnie moim zdaniem spowoduje to, że ta rotacja pomiędzy pracodawcami być może będzie mniejsza, bo im większa możliwość rozwoju, tym lepiej dla pracownika. I teraz co jest podstawą, żebyśmy mieli dobrą automatyzację? Oczywiście automatyzacja to jest narzędzie, automatyzacja to jest robot, który wykonuje jakąś czynność, ale ten robot nie jest w stanie wykonać czynności bez danych, które są krytyczne do wykonania poprawnej danej czynności robota. Nie możemy go zasilić danymi, które są niespójne, które są złe, ponieważ czynność wykonywana przez robota będzie również w takiej samej jakości. I teraz im lepsza jakość tych danych, tym lepiej te roboty można zasilać. No okej, ale to są dane, ale co jeszcze musi być pomiędzy? Pomiędzy musi być sztuczna inteligencja, która te dane jest w stanie przeprocesować w taki sposób, żeby zasilić robota odpowiednimi funkcjami, parametrami, instrukcjami, które spowodują, że robot wykona daną czynność równie dobrze jak człowiek, a jednocześnie dla klienta, czyli dla odbiorcy nie będzie to zauważalne, że daną czynność wykonuje robot. Korzyści jest wiele, ale ja myślę o dwóch. Z jednej strony roboty się nie mylą, to jest taka naturalna rzecz, jeżeli właśnie dalej mówimy, wracamy do danych, jeżeli są zasilone bardzo dobrymi danymi i bardzo dobrym algorytmem, na podstawie którego wykonują czynności, one się nie mylą, bo one robią tę daną czynność perfekcyjnie. Ale z drugiej strony myślę, że to jest ważniejsze i to jest od strony obsługi klienta jest bardzo ważne, że klient widzi to jako perfekcyjną usługę, której oczekuje, a z drugiej strony właśnie to, co powiedziałem wcześniej, na pewno dużym zyskiem, dużą Dużym elementem takiej przewagi dla przedsiębiorstwa jest to, że przedsiębiorstwo może wykorzystywać swoje zasoby o wiele bardziej efektywnie, że nie marnuje tak naprawdę swoich zasobów do wykonywania jakichś prostych, słabych czynności, prostych czynności, które można automatyzować. Przekazuje robotom, a pracownik robi o wiele ciekawsze rzeczy, innowacyjne przede wszystkim. Pracownicy mogą robić o wiele, o wiele ciekawsze, bardziej innowacyjne rzeczy, które z kolei przekładają się na przewagę konkurencyjną przedsiębiorstwa. Dużo przedsiębiorstw ma zasoby danych, bardzo duże zasoby danych, które faktycznie nie są analizowane. To są zbiory historyczne, które gdzieś tam sobie rezydują, <laughs> mówiąc kolokwialnie, gdzieś na dyskach i te dane nie są wykorzystywane. I teraz właśnie sztuczna inteligencja nam pomaga wykorzystać te dane, znaleźć wartość, znaleźć tą przysłowiową igłę w stogu siana, znaleźć tą wartość tych danych, która nam pomoże de facto usprawnić nasze działanie i zwiększyć przewagę konkurencyjną. IBM oczywiście dostarcza technologię, ale też specjalistów, którzy pomagają wdrażać projekty, bo z jednej strony mamy technologię, czyli narzędzia, które są wykorzystywane, są to oczywiście bardzo zaawansowane narzędzia i jest to bardzo zaawansowana technologia, ale też z drugiej strony musimy dostarczać zasoby, czyli musimy dostarczać wartość usługową, czyli naszych konsultantów, którzy pomagają przejść przez proces wdrożenia danego rozwiązania u klienta, albo też przemodelowania działania klienta w taki sposób, żeby właśnie on wykorzystywał dane, które gdzieś posiada, ale które de facto są aktualnie no, bezużyteczne. Tak? Myślę, że można tak powiedzieć, że dane mogą być bezużyteczne w momencie, kiedy właśnie wykorzystamy technologię razem z zespołem konsultantów, który będzie mógł zrealizować projekt, być może znajdziemy w zasobach przedsiębiorstwa, w danych tych wartości, które są potrzebne do dalszego rozwoju. Absolutnie zachęcam do współpracy. Bardzo doświadczony zespół, najlepsza technologia i pełen optymizmu zespół, który może nam pomóc.